Cześć, witajcie na kanale Niesamowity Świat Michała. A dzisiaj zbudujemy coś, co ja zbudowałem. A to będzie moja własna seria minifigurek. No bo obok mam tutaj już przygotowane, ale nie mogę pokazać, bo by byłby bardzo niefajnie. Ale chcę wam pokazać kategorie, jakie będą. Hop. Tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć kategorii. Więc będziemy sobie po kolei układać. Więc zaczynamy tą figurkową przygodę. Więc tutaj teraz odkleimy pierwszy kategorię, a to będzie... A czekaj, to jest pierwsza kategoria. A to będzie... Uwaga. Uwaga. Niefajna figurka. Czyli taka słaba, niepotrzebne elementy. Figurka. Więc budujemy nią. No okej, zbudowałem, a to jest bardzo niefajny astronauta. Ma ciągle się powtarzający skafander, bez sensu, skafander kosmiczny, który ciągle się pojawia, bezpotrzebną główkę Kaja, która ciągle też się powtarza, bezsensowny tors od Chimy i bezsensowne nogi mistrza Wu, które ciągle też się powtarzają, i bezsensowny kilof. A to tworzy tego bezsensownego mega astronautę, który w ogóle jest bardzo niefajny. Nie podoba mi się. Oto on. I zapomniałam, że e, może jeszcze sobie pokopać rzeczy. Na przykład was. No okej, więc odłóżmy, odłóżmy tego astronautę i przejdźmy do kolejnej kategorii. Jaka jest? Uwaga. No, mm, muszę tylko nią odkleić. Tylko tą kategorię odkleić. A jest nią... No figurka w przebraniu. Więc zacznijmy nią budować.
Oto ona. Tajemnicza figurka to jest taki kaptur, główka od pęka z Lego Przygody dwa. Taka trochę creepy, bo ma wielki uśmiech. Plus jest też latarnia, lampka taka. I też taki tors z piątego sezonu Ninjago. I tors, no i nóżki z czwartego sezonu. I tworzą tego ziomeczka w przebraniu ducha, który jest, jest przebrany na Halloween. Więc hop. I tworzy go. I może, i może straszyć wszystkich, który, do których się zbliży. A teraz czas na kolejną kategorię, jaka jest, uwaga, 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 figurka dziecka. Więc w każdej serii musi być jakaś figurka dziecka. I mam na to trzy miejsca. Pierwszą właśnie buduję. Oto on. Dzieciak z zabawkowym pistoletem. I może teraz y, strzałkami strzelać każdego. Piu, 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 piu. Piu, piu. Więc kolejne, kolejne dziecko. To jest dziecko, które chce zostać muzykiem. Dam mu do rączki mikrofon, taki sweter, taką koszulę, sweterek, takie włoski i buźka kola. Okej. Pokażę jakie. Takie włoski, buźka, taki torsik i niebieskie ruszające się małe nóżki. A tworzą... A, i chyba nie pokazałam szczotki. I tworzą takiego ziomeczka kościół, który się trzesze.
Otwórzmy go. No okej. Przejdźmy do kolejnej kategorii. A to jest... Wiem, to mi trochę nie wyszło, ale to jest figurka potwora. Więc i ma trzy miejsca. Też. Więc budujmy sobie pierwszą. Do tej figurki jest taki naramiennik, taka buźka, taki mieczor, taki tors, takie nóżki. Tak na górze tutaj ma nadruk, ale trochę nie widać. O, tutaj. I taka główka. O. Więc zacznijmy. Oto taki potworowy wojownik. O, tak będzie lepiej. Przejdźmy do drugiego potwora. Tym razem będzie trochę dziwny, ale będzie ok. Do tej figurki potrzebujemy szarych spodni zwykłych, takiego torsu, takiego hełmu, takiego naramiennika, takiego pistoletu, takiej maski, o, i takiej główki. Dun, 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 dun. A, i pytacie, takie pytacie, gdzie jest ta bandana? Przecież była. A okazuje się z tyłu, bo to była ta odwrotna minka i że nią zasłoni. Tak wygląda potwór. Odłóżmy go i zbudujemy trzeciego. Do tej figurki użyjemy takiego hełmu, o, takiego eleganckiego torsu, takich nóżek, tutaj mają złoty nadruk, walizeczki, takich pazurów, takiego naramiennika i takiej główki. Hop. Tworzę takiego wampiro wojownika, który właśnie się przeprowadza. I właśnie idzie do Was.
Gdzie są bilety? Dawać bilety. Ja chcę do pokoju. Dawać, bo nie ugryzę. Więc chodźmy do kolejnej kategorii, a to jest mega kategoria. Ten ostatni pasek. Uwaga, a to jest Sigma figurka. I to jest naprawdę Sigma figurka. Więc to jest z takiego torsu. Szarych nóżek, bandany, no, pasa, czarnej katany, pelerynki, główki z opaską, kozackiego naramiennika, taki mieczor. Bardzo potężny wojownik. Wow! Taki kozacki minifigurka. Nie przyznajcie, że jest mega kozacki, ale to nie koniec odcinka, bo jest jeszcze ukryta, odsłonięta od samego początku kategoria. Jakby tutaj trzeba od razu strzał. Tu jest taki mini druczek specjalnie, żeby osłonić kategorię pracownika. Więc sobie zbudujmy go z takich nóżek granatowych, takiego eleganckiego torsu, takiej główki, takich włosków i mikrofonu. A to jest sam syn tego ziomka. Pamiętacie go? No, bo to jest syn. Ten jest synem tego. Na tym się kończy cała moja lista minifigurek. Tylko jest jeszcze uk- je, tutaj macie całą rzecz.
No całą rzeczy, dwie kicie oczywiście, ale jest jeszcze z tyłu, bo tutaj specjalnie zrobiłem rzecz, ile będzie. Tutaj mamy tą pracownika, nie wiadomo jaką. Pierwsza to była ta beznadziejna, druga to w przebraniu, trzecia to dzieci, czwarta potwory i Sigma, a tutaj jest ukryta wiadomość dla was, którą musicie koniecznie zrobić. Zostaw suba i lajka, bo bardzo mało osób subskrybuje kanał Niesamowity Świat Michała. Ale nie zapomniałam kolejnej rzeczy, czyli o rzecz. Jak się go mówiło? No okej. Jaś przychodzi do domu. Mówi: tato, tato, umiem liczyć już do dziesięciu. Tata mówi: no to licz. Jasiu mówi: dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A tata mówi: a gdzie jedynka? W dzienniczku. Tak, świetny żart. Prawda? I jak mówiłem, zostawcie lajka i subskrypcję na moim kanale, bo bardzo mało osób subskrybuje, tylko trzydzieści ile. Dajcie więcej subów, dajcie więcej dzwoneczków, dajcie więcej lajków. Więc ja się żegnam. Pa!